W ostatnim czasie na polskiej giełdzie obserwujemy względny spokój. Indeks WIG dwadzieścia nie reaguje na wydarzenia na świecie tak gwałtownie jak indeksy zagraniczne. Ominęły go ostatnie mocne wzrosty, jak i również spadki w ostatnich dniach. Główny indeks warszawskiej giełdy utrzymuje się przy poziomie dwa tysiące trzystu trzystu punktów. Wchodzimy w okres letni, który często cechuje się mniejszą aktywnością inwestorów i większym spokojem. Niemniej jednak tutaj dane sezonowe są na korzyść polskiej giełdy, ponieważ w tych, <clears throat> w tych miesiącach letnich, lipiec, sierpień, zarówno w, w ciągu, jeżeli popatrzymy na średnie dziesięcioletnie, jak i średnie pięcioletnie, to zarówno w jednym i drugim e, miesiącu zyskiwały polskie indeksy giełdowe, szczególnie szczególnie spółki średniej wielkości z, in, z indeksu M WIG czterdzieści. Oczywiście z pierwszym, z pierwszym lipca wesz, weszły programy, e, pracownicze programy kapitałowe, które powinny wesprzeć polską giełdę. Jednak trzeba mieć tutaj na uwadze, że, że, te, że taki prawdziwy wpływ tych, e, mm, prawdziwy wpływ tego programu P P K na, na polską giełdę poznamy dopiero w połowie przyszłego roku, ponieważ od pierwszego lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku do programu przystąpiły, przystąpili jedynie pracownicy największych, największych firm.